Cześć, witaj na kanale Odbiór Mieszkania. Dzisiaj porozmawiamy sobie o oknach. Osoby długo mnie obserwujące może zauważyły, że okna najczęściej pojawiają się w usterkach. Może pojawić się pytanie, dlaczego tak nie lubię okien, ale prawda jest taka, że one po prostu najczęściej obrywają. Skąd to się bierze? Okna po prostu są skomplikowanymi elementami. To nie jest mur, że jest cegła, zaprawa i potem jest otynkowane. Trudno teoretycznie coś tam sknocić. Na okna składa się ościeżnica, skrzydło, okucia, szyba. To wszystko ze sobą musi dobrze współpracować, to wszystko nie może być uszkodzone i to zawsze wygląda tak, jak przyjechało na budowę. Cegłę ukryjemy, tynk potem jeszcze zamalujemy, a okno, tak jak zostało wbudowane, tak zostanie z nami na wiele lat. Potem dochodzą kwestie użytkowe, szczelność, regulacja. To wszystko z biegiem czasu wymaga poprawy i dlatego chcielibyśmy, żeby to zostało od razu wykonane poprawnie, żebyśmy mieli pewność, że w ogóle da się to zrobić poprawnie. Zbierzmy wszystkie te typowe, najczęściej przeze mnie pokazywane wady, usterki, problemy z oknami, żeby zastanowić się, skąd one wynikają i jak Ty możesz spróbować, odbierając mieszkanie, je wykryć. Nie jest to przeznaczone dla monterów i odbieraczy, jest to po prostu dla zwykłych ludzi, którzy chcą mieć pewność, że ich okna są ok. No bo wiadomo, z tynkami, z łazienkami, z podsadzkami, tym wszystkim zajmie się ekipa remontowa, ale okna zostaną z Wami na zawsze. Pierwsza rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to czy w ogóle dostaliśmy to, co kupiliśmy. Czyli zgodność z rzutem, zgodność ze standardem. Czy okna są plastikowe, czy są drewniane, czy są aluminiowe, czy są w odpowiednim kolorze, czy mają inną okleinę na zewnątrz. To wszystko powinno być napisane w standardzie, tak samo jak izolacyjność szyb. Nie wszyscy deweloperzy oczywiście tak szczegółowo opracowują swoje standardy, ale zdarza się, że ktoś to bardzo dokładnie opisze. To już wiecie na etapie umowy. Możecie poprosić o doprecyzowanie. To będzie dla Was wiążąca informacja, bo wynika ona z dokumentów budowy obiektu. Nie będzie zapisana w umowie, ale macie prawo wglądu w dokumentację budowlaną. Inną kwestią jest to, czy na przykład te okna w tym standardzie spełniają przepisy budowlane. Do tego już niestety trzeba zaprząc do pomocy inżyniera, żeby ocenił izolacyjność akustyczną i termiczną, czy dany pakiet spełnia. Niemniej zwykle tak jest. Może się różnić w stosunku do standardów. Miałem taki przypadek, że pakiety miały być trzyszybowe, a były dwuszybowe. Przez to izolacyjność akustyczna ucierpiała, termiczna również, ale dalej spełniało to przepisy. Było gorsze niż w standardzie, ale było zgodne z przepisami. I tu pojawił się problem, jak z tego wybrnąć.
Ale w przypadku wykrycia wad, to już będziemy się zastanawiać, jeżeli deweloper odrzuci, postaram się Wam pomóc. W tym momencie staramy się je po prostu znaleźć. Kolejna rzecz, która jest bardzo upierdliwa w życiu codziennym, to są rysy szyb. Sam wczoraj myłem okna po naklejkach świątecznych i okazało się, że niestety gdzieś tam jakaś ryska się może pojawić, więc użytkowo oczywiście sami je niszczymy i często deweloperzy mówią, że co się będziecie przejmować, przecież tak zaraz będą porysowane. Ja z tych okien korzystam 5 lat i znalazłem 3 ryski. Ryski, nie jakieś konkretne rysy, tylko po prostu coś tam się drapnęło. Jeżeli chodzi natomiast o uszkodzenia, które wykonane zostały przez dewelopera, w trakcie produkcji mogła trafić do zmontowania szyba, która już posiadała rysę albo po prostu wadę najczęściej. Jakąś smugę, coś, nazywamy to wadą fabryczną. Nieważne, czym to tam będzie w środku. To potem dzielimy na różne kategorie. Coś, czego nie mógł zrobić deweloper, coś, co powstało jeszcze w produkcji, w fabryce powiedzmy. Następnie w trakcie transportu gdzieś coś mogło się zarysować, obić. Te dwa rodzaje uszkodzeń powinien wyłapać kierownik budowy, kierownik robót, który odbiera szkło z transportu. Następnie ono trafia do wbudowania, już bez żadnych wad, oczywiście mamy je przejrzane. Są oczywiście jakieś dopuszczalne, ale tym się na razie nie zajmujemy. Chcemy po prostu wiedzieć, czy one są i dlaczego. W trakcie transportu po budowie one też gdzieś tam mogły się uszkodzić, w trakcie montażu mogły się uszkodzić, w trakcie wykonywania innych prac, no bo przecież te okna trzeba zamontować, żeby wykonać elewację, więc tam wszystko się może jeszcze z nimi wydarzyć. Potem trzeba je umyć, oddać do odbioru, tam non-stop ktoś się kręci, mógł niechcący uderzyć w szybę, mógł ją zarysować. Przychodzicie wy na odbiór, oceniacie te okna i mają być idealne. I zgłaszamy każdą rzecz, którą znaleźliśmy. Nieważne, czy oglądasz ją z metra, z trzech, z nosem w szybie. Żaden przepis nie jest obligatoryjny w stosunku do tego, jak ty masz odebrać swoją szybę. Gdybyś kupował, kupowała telefon i miałby ryskę, to nie interesowałoby cię, czy z odległości 2 metrów, bo tak należy z tego telefonu korzystać, jest widoczna. Jest rysa i ja po prostu tego nie chcę. Kodeks cywilny pozwala zgłosić wadę. Oczywiście deweloper się może do tego odnieść, ale jeśli się odniesie, to będziemy się zastanawiać. Natomiast z doświadczenia wiem, że jeżeli jest jakaś rysa i przyjdzie ktoś od polerki okien, to jak leci wszystkie okna, to spoleruje nam wszystko. Oczywiście niektóre są za blisko krawędzi, są różne. Będziemy się zastanawiać, jak czegoś nie będą chcieli naprawić. Wady fabryczne, coś, co się znajduje w środku szyby. No to musi ocenić producent. Jeżeli według jego normy, na którą się umówił z deweloperem, wszystko jest w porządku, no to nie bardzo mamy tutaj pole manewru, ale niech wie. Poza tym, jeżeli byłby to pęcherzyk powietrza, to ta szyba w tym miejscu ma inną strukturę, jest cieńsza, może być słabsza. W tym miejscu może pojawić się pęknięcie i chcielibyśmy, żeby deweloper miał to na piśmie, żebyśmy my to mieli na piśmie, że coś tam kiedyś było i gdyby w tym miejscu coś się wydarzyło, to my już to zgłaszaliśmy i mówiliście, że to wszystko jest w porządku, nic nie ma prawa. Ramy. One też mogą być porysowane. W trakcie transportu różne rzeczy się dzieją. Co więcej, mogą być pęknięte, bo właśnie w transporcie coś tam się stało.
Trzeba je obejrzeć. Dlatego zawsze się denerwuję, kiedy przychodzę na odbiór i one są oklejone folią. Bo przecież i tak będą tynki w środku wykonywane, to po co zdejmować folię? Będzie więcej czyszczenia. No tak, tylko że pod folią może być wada fabryczna. Podłużne pęknięcie, którego ja teraz nie widzę. Tylko i wyłącznie z tego powodu lubię, żeby te taśmy były zdjęte. Od wewnątrz, od zewnątrz koniecznie muszą być zdjęte, ponieważ klej, który jest pod folią, pod wpływem słońca sprawia, że ta folia już się nie chce oderwać i zostają nam ślady na ramie. Nie chcemy tego, tego się nie da praktycznie doczyścić, to jest okropne. Są oczywiście środki, ja wczoraj na przykład te naklejki odtłuszczaczem specjalnym ściągałem, nie została żadna ryska. No tam te dwie, nieważne. Okno mogło pęknąć, bo było przekrzywione w trakcie transportu i tam na tych łączeniach wszystko zaczęło pracować, bo ono jest dosyć wiotkie. Albo w trakcie transportu ktoś zdejmował z samochodu i upadło na narożnik, no i strzeliło. Jak zaczniemy montować taką ościeżnicę w murze, w ościeżu, to zaczyna się okazywać, że gdzieś tam ją wypieramy i to pęknięcie nam się pojawi, bo mogło być niewidoczne, bo taśmy, bo to, bo tamto. I w trakcie tych dużych naprężeń, kiedy ono jest ściskane, rozciągane, to wszystko może się uwypuklić i zobaczymy, że jest koślawe. Dopiero wtedy. Co to może powodować? Jeżeli okno nam się wykrzywi, sama ościeżnica, ten element, który jest zamontowany w murze, to potem skrzydło, które do niego przyłożymy, nie będzie chciało przylegać. Albo będziemy musieli mocno docisnąć je tymi wszystkimi elementami zamykającymi okuciami, żeby przylegało. I ono się automatycznie będzie deformować. Jeżeli coś jest zdeformowane, plastikowe, a w to wkładamy dosyć sztywne, szklane, no to jedno z drugim cały czas pracuje. Plastik próbuje wygiąć szybę, a szyba próbuje się nie dać wygiąć. Może pęknąć. Dlatego są pewne dopuszczalne deformacje milimetr, półtora na metrze. W zależności w którym miejscu jak mierzymy. Jeżeli jest więcej, oczywiście nie mierzymy tego dwumetrówką. Na dwumetrówce dużo większe wyjdą te wartości, na metrówce zwykle wszystko się zgadza. Dwumetrową poziomicą. Nie mierzymy, mierzymy metrową poziomicą. Łatą budowlaną dokładnie. Nieszczelności. One zwykle wynikają z poprzedniego punktu, czyli jeżeli mamy krzywą ramę albo gdzieś pękniętą, to coś tam dmucha. Ale bywa też tak, że wszystko jest proste, a mimo to dmucha, ponieważ okno, czyli skrzydło, które otwieramy, zamykamy, żeby dobrze dociskało do ramy, potrzebuje dookoła takich metalowych okuć, które powodują, że to wszystko jest dobrze zapięte. No i to może być niewyregulowane, tam może brakować jakiegoś elementu i gdzieś tam nam bokiem dmucha. Inna sprawa to jeszcze jest wklejenie tego okna w mur. Mówię wklejenie, ponieważ oczywiście kotwimy je mechanicznie, czyli wkręcamy, ale następnie trzeba je całe dookoła uszczelnić. No i są do tego specjalne taśmy, które kleimy, różne mazidła, którymi malujemy, no zalepione dookoła, tak żeby tam się żadna woda, żaden wiatr, nic nie przedostawało. I to oczywiście od zewnątrz i wewnątrz. Wewnątrz bardzo rzadko się to stosuje. Jest taka zasada w przepisach, że szczelniej wewnątrz niż na zewnątrz, której chyba nikt nie stosuje, jak widać.
Dobrnęliśmy do końca przygotowanych listy usterek. To są takie najważniejsze z grubsza, żebyście mieli pojęcie, na co zwrócić uwagę, gdzie szukać, a jeżeli cokolwiek znajdziecie, po prostu wpiszcie to do protokołu, poczekajcie na odpowiedź dewelopera i zastanowimy się, jeżeli się tego nie da naprawić, co z tym zrobić. Dzięki, że oglądaliście. Do zobaczenia na kolejnych odbiorach. Pozdrawiam, cześć!